Dobra, hej, cześć, witajcie, Nygutkowiak z tej strony. I dziś sobie gra, jesteśmy na anarchii i mamy trzy rzadkie klucze. Eee, dzisiaj były piątego kwietnia i my sobie obejrzymy trzy rzadkie skrzynki, więc idę w sumie. Eee, dobra. Eee, co jest? Eee, To są zwykłe diamentowe rzeczy. Serio? Nie no, myślałem, że coś lepsze. Ale może jakiś klucz się trafi. Nie, miałem tylko raz na tym koncie mm, ten mm, epicki dwa klucze. Ym, no, tak średnio bym powiedział. Ym, w ogóle to jakby to powiedzieć, po aktualizacji straciłem wszystkie rzeczy, a miałem z ponad dziesięć tysięcy kowadła. Mhm, będziemy mogli sobie ulepszać. I blok redstone'u. No tak średnio bym powiedział, wiecie. Ale czekajcie, y, możemy zrobić tak, y, lobby i jeszcze na lifesteal sobie wejdziemy, bo gram ogólnie na Cube Game'ie tylko w te dwa, znaczy Craft Cube, y, tylko te dwa tryby. Mam, mm, ja miałem chyba górnika, nie wiem. Mm, czekajcie, odbierz nagrodę. Piąty kwiecień. Y, czekajcie, sprawdźmy. Mm. Nami wybierz pracę. Tak, ja miałem górnika. Y, nie można dołączyć ponownie, poczekaj. Dobra. A, no bo tak. Y, tyle mam żelazek? O, kurde. Legendarny klucz. Dzisiaj odebraliśmy. Y, to sobie pójdźmy po legendarną skrzynkę, gdziekolwiek ona była. Nie pamiętam. Ogólnie to w Life... O, tam. W, um, w Anarchii chodzi o to, że S M P się bierze, zabija, dostajesz nowe serca. Mówię teraz o anarchii, nie lifesteal. No i ogólnie tak, taki survival, nie? A w lifesteal to jest takie lekkie, prawdziwe życie, ale też lifesteal S M P y, to jest takie prawdziwe życie, ale też i Yy, no wiecie. Ale też, no, serca. Serca też się zdobywa. I ogólnie to mamy blok diamentu, co mogę przerobić i pójdźmy sobie do craftingu. Zrobimy sobie seta diaksowego i kilof diamentowy. Sprawdzimy, który więcej daje. O Boże. Przez przypadek wcisnąłem. Dobra, wiecie co tu się chyba tutaj nie ma? Czekaj, tu można postawić? Nie, nie da się. Musicie, musimy R T P sobie. Dobra. I zróbmy sobie secika. Cyk. Cyk. Dobra. Cyk. Dobra. Cyk i cyk. Dobra. I jeszcze hełmik. Dobra. I mamy patyki? Nie mamy patyków, to zróbmy sobie patyki. Dobra. I teraz tak, zróbmy sobie kilof diamentowy. Nie, motykę już bym klikał, nie? Dobra. Książkę wyrzućmy. I drugą książkę też wyrzućmy. To też wyrzućmy. Bo ja nie chcę tego, tylko chcę to. Crafting table. Dobra. I teraz yy, jakby podczas sprawdzania nikt nas nie zabił. O Boże, o Boże, co ja wpisałem? R T P. Dobra. Mm, nie, to nieważne. Możemy s-, ogólnie to gram na jeden osiem osiem. Czy tam jeden osiem dziewięć? Nie, o jeden osiem osiem. Ja się sprawdzę. Yy, tak, jeden osiem osiem. Lel. Yy, dobra, co zadaje więcej? pięć obrażeń, cztery obrażenia. Yy, dobra, wiecie co, jako że ja tu mam pracę górnika, to ja bym sobie mógł... Yy... Kurna, no. Wiedziałem, zawsze jak spamię, to mi nie wychodzi. Zawsze jak klik, po prostu sobie kliknę, to mi już wychodzi. To jest tak wkurzające. Ja, ja tej gry nie rozumiem i właściciela, dobra. Dobra. Sprawdźmy, ile zarobimy. Mhm. Czekajcie.
Zarobiliśmy coś w ogóle? Czekajcie. Praca. Jest taka komenda? O, jest. Górnika chcemy. Tak? Lewy. Cyk. Dobra, jestem górnikiem. Czyli to chyba trzeba, wiecie co, codziennie sobie zmieniać. O, no, bo wtedy nie ten, nie otrzymywałem pieniędzy za kopanie. A teraz dostaję. Okej. I sprawdzimy, czy tu działa kit. Działa! Codziennie dostałem? Musisz posiadać uprawnienia. Aha. Słabo. Aha, to, to rozświetla? To nie wiedziałem. Tak szczerze mówiąc. Dobra, jeszcze trochę sobie pokopmy. Jak widać, trochę byśmy zarobili. Ty, bo jeszcze można sprzedawać kobla. A no właśnie. Ale ja już miałem drugi poziom. X D, ja powinienem teraz mieć trzeci. Nieważne. Yy, a nie, bo ja miałem drwala drugi poziom, Boże. Świetnie, te fajerwerki wybuchły i mi uszkodziły zbroję. Mam dziewięćdziesiąt dziewięć po dziewięćdziesiąt dziewięć procent, nie wiesz. Dobra, ukośnik, shop, bloki, yy, bruk, aha, lewym by kupić, sprzedać, yy, chcesz sprzedawać wszystko, dobra, cyk, pięknie. Mamy już, wow, o dwieście złotych nam podskoczyło. No to fajnie. A to jeszcze z drwala mam bloki, czekajcie. Można drewno sprzedać, można drewno sprzedać. Przełożymy. Aha, właśnie to jest minus, że to czasem nie zalicza. Ale... Ups. A, myślałem, że psi. Ja coś gaming to... Nie jest. Aha. Um. Co, w ogóle to polecam ten serwer, bo to jest... No, trochę trybów ma. Ostatnio pododawali. Kiedyś były tylko z trzy, cztery. Więc no, a patrzcie, ile teraz jest. Czekajcie, lobby.
Kiedyś kompasu nawet nie było chyba. A nie, był, był, był. Y, Teraz jest tyle, a kiedyś były tylko cztery. Dodali, y, tak, czekajcie, tutaj będzie. Dodali Bedwarsy. Nie wiem, może napiszcie w komentarzach, czy chcecie, bo ja w Bedy grałem na A C M C i jak, jeśli chodzi o takie one v one czy coś, to Coxcraft. Y, Pay to win dodali, mm, one blocka, Box P V P było, It S M P było, Chess P V P nie było, Money S M P nie było, Lifesteal był, Skygena nie było na pewno, Anarchia była, e, Plemię też nie było i Survival nie pamiętam. Grałem w tamtym roku. Jo! Zesrałem się. Czekajcie. Da się tepnąć? W ogóle taka ciekawostka, yy, zapomniałem wam też powiedzieć. Yy, wszędzie, po prostu wszędzie, jak wchodzicie w portal, nie możecie otworzyć ekwipunku. Patrzcie. Klikam E. Się pojawia tylko kursor na sekundę. Dobra, weź to, bo już mi się w głowie kręci. Zlagowało mi Minecrafta, o mój Boże. Brak odpowiedzi. To nie był dobry pomysł. Um, no trudno się mówi.